Namaste kochani, bardzo miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj porozmawiamy sobie tak bardzo, bardzo luźniutko na różne tematy. Ale troszeczkę rzeczy się nazbierało i zanim przejdziemy znowu do konkretnych takich wskazówek, chciałabym również co jakiś czas omawiać, jakie energie są w powietrzu, co się dzieje, co jest ważnego, ponieważ w tym całym natłoku informacji bardzo łatwo się pogubić i te najważniejsze rzeczy nam często umykają. Moi drodzy, jesteśmy już po czterdziestym piątym rytuale dla Matki Ziemi, ostatniej pełni Księżyca. Była to śnieżna pełnia Księżyca i to było niesamowite przeżycie dla mnie i myślę, że dla każdego z Was, kto brał udział w tym spotkaniu. Ten rytuał był niezwykle piękny. Mogę powiedzieć, że był najpiękniejszym i najsilniejszym ze wszystkich dotychczasowych. W ostatnim czasie zadaliście mi mnóstwo, mnóstwo pytań, ponieważ pojawiły się um, bardzo różne informacje, bardzo wiele um, takich um, <laughs> wyszło na jaw pewnych rzeczy i to oczywiście wielu z Was, którzy interesują się tą tematyką, wywołało pewne dysharmonie. Bardzo wiele osób pisało do mnie z prośbą o radę, o pomoc, o wsparcie, o wyjaśnienie pewnych rzeczy. Wy wiecie, że ja nigdy nikogo nie oceniam. I mogę Wam tylko powiedzieć jedno, że Wy zawsze w głębi Waszego serca czujecie, co jest dobre, a co jest złe. Nie w rozumie. Jeżeli czasami nie macie pewności, gdy na przykład oglądacie jakiś film i ktoś coś w tym filmie opowiada, nie macie pewności, czy to jest energia pozytywna czy negatywna, to bardzo często zalecam Wam, aby wyłączyć głos i tylko patrzeć na tą osobę i wówczas, gdy skupicie się tylko na jednym, na przykład na wzroku, wówczas od razu wasze serce wyśle Wam impulsy. Jeżeli natomiast um, nie potraficie tego w ten sposób ocenić, ponieważ każdy z, każdy z nas jest troszeczkę inny, to spróbujcie um, zapisywać wasze emocje, zapisywać wasze odczucia. Gdy coś czytacie, coś oglądacie, starajcie się zrobić sobie taką, taki cykl, że na przykład jednego dnia oglądacie nie jeden film danej osoby, ale na przykład trzy, cztery, pięć i po każdym filmie robicie taką malutką przerwę, zapalacie sobie świecę, to zawsze bardzo pomaga w takiej, nazwijmy to, stymulacji duchowej i zapisujecie na kartce wszystkie myśli i wszystkie emocje, które nagle pojawiają się w waszym sercu.
I po pewnym czasie, gdy obejrzycie na przykład trzy cztery filmy, wysłuchacie jakiejś tam audycji, gdy przeczytacie ileś tam artykułów, to patrzycie na wasze, na wasze notatki i od razu zauważycie, że większość emocji była pozytywna albo większość emocji była negatywna. I potem rozpoznacie od razu, i to, to może trwać na przykład godzinkę, dwie, że poświęcicie na jakąś osobę, ale to są odczucia, które dadzą Wam odpowiedź na te pytania. Komu warto zaufać, komu nie warto zaufać. I co jest jeszcze ważne, ja już napisałam w mojej pierwszej książce pod tytułem Magia, które osoby magiczne są warte zaufania, a które są niewarte zaufania. I to jest takie troszeczkę um, takie dodatkowe wskazówki. Co jest jeszcze ważne? E, w ostatnim czasie um, pojawiło się bardzo wiele audycji, pojawiło się bardzo wiele filmów, e, które są tworzone przez różne osoby ze świata, nazwijmy to ezoteryki. I bardzo często te filmy, te audycje mm, obniżają wibrację, czyli właśnie pojawiają się te negatywne emocje. I tutaj bardzo wielu z Was prosiło mnie o wskazówki, o pomoc, jak się z tego uwolnić. Jeżeli na przykład odczuwacie jakiś ból w ciele, odczuwacie taki brak ochoty do działania lub odczuwacie zmęczenie, czy jakieś inne negatywne emocje. Ja wstawiłam dla Was um, na moim blogu, ale również na wszystkich platformach, gdzie wstawiam filmiki, filmik o numerku czterysta sześćdziesiąt jeden. To jest medytacja anielska. Ja ją nazywam medytacją oczyszczającą z pestką jabłka. Ona jest bardzo prosta, bardzo krótka i możecie ją stosować praktycznie codziennie, gdy tylko poczujecie, że, że czujecie się jakoś tak dziwnie, wasze wibracje są takie mm, obniżone, to wtedy sięgacie do tego filmiku, słuchacie go. To jest specjalnie tylko nagranie, ponieważ gdy tworzę filmy, to zauważyłam, że bardzo często koncentrujecie się na tym, jak ja wyglądam, jak ja się poruszam, na, na, moim, na mojej twarzy, na moich gestach i często ważne rzeczy umykają, dlatego te słuchowiska uważam za bardzo, bardzo ważne i wszystko, co dla mnie jest osobiście bardzo e, takie, ma ten priorytet numer jeden, będę prezentowała w formie słuchowisk, bo wówczas Wy e, tylko słuchacie mojego głosu i możecie się w stu procentach skupić na danym przekazie. Czyli ta medytacja, możecie ją robić praktycznie codziennie. Również moja książka Jak rozmawiać z aniołami, tam wszystkie te teksty, wszystkie wskazówki tam zawarte możecie stosować niezależnie od religii, niezależnie od, od poziomu waszych wibracji, od poziomu, w którym stoicie. One zawsze pomagają i zawsze jak gdyby pomogą wam z tych negatywnych sieci, z takich czarnych sieci się uwolnić.
Ale teraz może przejdziemy do innych ważnych rzeczy, ponieważ ile już mamy minutek? dziesięć minut. <laughs> Moi drodzy, co jest jeszcze bardzo ważne? Mam od Was wszystkie listy pytań oraz listy propozycji na kolejne tematy, które chcecie usłyszeć. I ja będę je omawiać stopniowo. Będę się starała przynajmniej raz na dwa tygodnie, aby było słuchowisko lub był film, ale nie będę ich prezentowała na przykład na jakiejś platformie. Postaram się, by wszystkie one były dostępne na moim blogu bucardi maria kropka com, ponieważ zauważyłam, że gdy wysyłam te słuchowiska na kilka różnych platform, to czasami jest tak, że na jednej ono już jest widoczne, na innej jeszcze nie i tak dalej. I to wszystko jest um, jak gdyby okupione bardzo dużym nakładem siły z mojej strony i takiej kontroli, gdzie już coś widać, gdzie jeszcze nie widać, gdzie się pojawiają komentarze, gdzie ich nie ma. Dlatego zdecydowałam się, że takim centralnym punktem będzie właśnie ten mój blog. Ja tutaj na końcu tego słuchowiska jeszcze raz podam link do tego bloga oraz w opisie i tam znajdziecie zawsze wszystko, co jest aktualne. Czyli yy, następuje taka malutka zmiana. Wy mnie znacie, że ja bardzo wiele publikowałam, na przykład tylko na Facebooku, albo tylko na Instagramie, albo tylko na Twitterze, albo gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam na tysiącu różnych blogów tematycznych. I zauważyłam, że bardzo wielu z Was gubi się, bo jest tego za dużo i jest bardzo trudno zapamiętać tysiące adresów. Dlatego jest ten główny jeden blog i na nim będzie wszystko, wszystko co ważne. I tam będą również filmy, słuchowiska, które będą tylko i wyłącznie tam i one nie pojawią się tutaj na YouTube czy, czy na Vimeo i tak dalej. Dlatego możecie sobie tam subskrybować tego bloga albo dodać sobie do ulubionych i tam co jakiś czas zaglądać, ponieważ no bardzo mi przykro, ale musi nastąpić takie troszeczkę ograniczenie, abym mogła po prostu nadrobić zaległości. Czyli punkt centralny, mój blog. I tam są wszystkie inne informacje, które będą widoczne gdzieś na innych stronach. Czyli jeżeli nie masz czasu e, śledzić wszystkich innych stron, to wchodzisz tylko na mojego bloga i tam jest wszystko. Co jest jeszcze bardzo ważne? Z pewnością, jeżeli e, czytasz mojego bloga lub e, oglądasz mnie na różnych platformach, to e, widziałaś, widziałeś, że pojawił się mój apel o pomoc dla magicznej krainy Magdaleny, która jest założona w Polsce i gdzie wydarzyło się bardzo, bardzo coś przykrego. I To, co w takim trudzie czoła Magdalena zbudowała na polskiej ziemi. Wy mnie ciągle pytacie, Pani Mario, kiedy Pani będzie coś robiła w Polsce? Ja robię również coś w Polsce. Ja staram się Was inspirować i wspomagać Was właśnie w tworzeniu Waszych małych czy większych magicznych oaz na terenie Polski, ale również innych krajów. I jedną właśnie z takich oaz jest kraina Magdaleny. To jest kraina położona w województwie lubelskim, gdzie jest to takie miejsce schronienia dla wielu, wielu istot, ale przede wszystkim dla jednego gatunku, mianowicie dla bobrów. Magdalena stworzyła tą krainę i w takim miejscu bardzo rolniczym, gdzie rolnicy opanowani jakąś siłą, <laughs> nazwijmy ją siłą mroku, bardzo walczą, aby zniszczyć bobry. Uważają, że bobry niszczą drzewa, że kradną ryby ze stawów i tak dalej, i tak dalej. I Magdalena bardzo wiele włożyła swojej siły, swojej pracy w to, aby chronić te istoty. I w ostatnim czasie wydarzyło się coś bardzo tragicznego. Magdalena miała swój domek na drzewie, domek drewniany, który powstał, aby mogła być codziennie w jej oazie, aby mogła tam mieszkać i codziennie chronić te stworzonka, które są pod jej opieką. Bo gdy tylko opuszczała tą oazę, to zawsze zdarzyło się coś takiego, że albo wycięto jakieś drzewa, albo ktoś wtargnął na jej posesję i, i dokonał tam jakiejś szkody. I w ostatnim czasie jej domek spalił się. Nie będziemy tutaj nikogo posądzać, dopóki nie zostanie to ustalone przez prokuratora. I chciałabym jeszcze raz zaapelować do Was, moi kochani, o pomoc dla naszej siostry Magdaleny, ponieważ jest ona jedną z nas, bierze udział w rytuałach dla Matki Ziemi co miesiąc, od samego początku. Angażuje wszystkie swoje pieniążki, które zarabia, pracuje ona na uniwersytecie. Robi wszystko, co tylko może, aby chronić te stworzenia w jej krainie i musimy jej pomóc odbudować ten jej domek, jak tylko możemy, ponieważ tak jak ona pomagała naszej oazie, tak jak ona pomaga naszej Matce Ziemi, tak i teraz my musimy pomóc jej. Musimy się wspierać wzajemnie, bo jeżeli nie uda jej się tego domku odbudować, nie będzie mogła być tam, w jej oazie i nie będzie mogła chronić tych stworzeń, a wszyscy źli ludzie tylko na to czekają. Proszę Was jeszcze raz o pomoc, o wsparcie. Możecie od razu pisać do Magdaleny, możecie wysyłać datki na konto, które podałam na moim blogu, koniecznie z dopiskiem darowizna dla Magdaleny. Ja wszystkie te datki zbieram i całą listę przekażę dla niej.
Chciałabym bardzo, bardzo Was o to prosić, aby ta sytuacja nie była Wam obojętną, ponieważ my musimy się wzajemnie wspierać, bo tylko tak jesteśmy w stanie coś tutaj na ziemi poruszyć. I czasami pytacie mnie, a Pani Maria, mogę tylko przekazać jakieś tam grosze. Grosik do grosza, a zbierze się jakaś suma, która pomoże jej w dalszej walce. Dlatego, gdy pytacie mnie, co możecie zrobić tuż obok, w Polsce, na naszej polskiej ziemi, w naszej ojczyźnie, w ojczyźnie naszych przodków, to jest w tej chwili ku temu okazja, aby w jakikolwiek pomóc. Możecie również wspierać Magdalenę, możecie poprosić mnie o kontakt do niej, możecie ją wspierać myślami, wspierać ją w jakikolwiek sposób, ale również w formie pieniążków, ponieważ pieniążki są jej potrzebne, aby ten domek odbudować i znów wrócić tam, w tamto miejsce i dalej bronić istot, które znalazły schronienie w jej krainie. To jest kolejna bardzo ważna rzecz. Chciałabym, aby Wam to nie umknęło, ponieważ w tym nadmiarze informacji jest tych informacji bardzo, bardzo dużo i taki jeden wpis czasami no, może zostać przeoczony, a jest on bardzo ważny, bo nasza siostra potrzebuje naszej pomocy. Kochani, i to nie jest walka o jedno stworzenie, bo ja wiem, że Wy jesteście tacy kochani, że gdy ja miałam już różne takie akcje pomocy dla różnych stworzeń i zawsze bardzo, bardzo aktywni byliście w tych akcjach, gdy trzeba było ratować życie jakiegoś konia, jakiegoś psa, jakiegoś stworzonka. W tej chwili jest to pomoc dla wielu, wielu stworzeń i przede wszystkim dla tych wszystkich bobrów, które znalazły schronienie w jej krainie. I teraz wracajmy dalej. Co jest jeszcze przed nami ważnego? E, bardzo prosiliście mnie o kolejny ogień oczyszczający, czyli spalanie problemów, ponieważ tych problemów się troszeczkę gromadzi <laughs> z wiadomych względów. I teraz będzie takie spalanie wiosenne, dokładnie w tym samym dniu, w którym mamy szafirowy, szafirowy nów księżyca, czyli spotykamy się na naszym comiesięcznym spotkaniu nowiu księżyca. Jest również spalanie problemów, czyli jeżeli jest jakakolwiek sytuacja, od której chcesz się uwolnić, to najwyższy czas, aby to zrobić i w ten sposób zacząć ten sezon wiosenny. I to spalanie ma miejsce dwudziestego szóstego lutego i jeżeli jakiś list nie dojdzie do mnie na czas, ponieważ te listy muszą dojść do mnie do magicznej oazy, to będzie ono powtórzone jeszcze za miesiąc. Ale tutaj cały opis będziecie mieć również na moim blogu. To jest również bardzo ważne. Później mamy w tym samym dniu szafirowy nów księżyca, również opisałam go na naszym blogu. Jest to głównie energia, energia ochrony, energia również rozwoju naszej czakry trzeciego oka, a także czakramu gardła i bardzo, bardzo pozytywna energia, energia niezwykle silna, którą warto wykorzystać we wszystkich sytuacjach, które potrzebują wsparcia, wsparcia tej siły wyższej. Moi drodzy, i to są wszystkie rzeczy, które chciałabym Wam na teraz przekazać, czyli podsumowując, blog jako centralne miejsce spotkania, wszystko będzie na nim. Także filmy, które będą tylko i wyłącznie tam. Kolejna rzecz, wszystkie tematy, wszystkie, e, wszystkie Wasze prośby, wszystkie Wasze propozycje będą się pojawiać w formie słuchowisk czy filmów e, cyklicznie, czyli mniej więcej co dwa tygodnie postaram się coś takiego nagrywać. Kolejna rzecz to jest apel o pomoc dla Magdaleny, dla jej krainy i dla bobrów, które tam znalazły schronienie. Kolejna rzecz to jest rzecz, um, o którą mnie pytaliście, czyli jak rozpoznać osoby pozytywne, osoby negatywne, jak rozpoznać stronę światła, stronę mroku w waszym sercu. Odpowiedzi są w waszym sercu, ale także ta metoda, którą wam przekazałam, jak podwyższyć wibracje, jak uwolnić się od energii negatywnych. Zerknijcie sobie film numer czterysta sześćdziesiąt jeden, medytacja anielska z pestką jabłka i spalanie problemu, wiosenne spalanie, szafirowy nów księżyca i już niedługo czterdziesty szósty rytuał dla Matki Ziemi, dokładnie za miesiąc, kochani. Dziękuję za Waszą uwagę i jeżeli będą jakiekolwiek pytania, piszcie spokojnie w komentarzach na moim blogu. Również tam się pojawia formularz kontaktowy, tylko ja mam do tego dostęp i to są rzeczy, które ja tylko widzę, czyli ja je mogę zatwierdzić albo nie. Jeżeli są jakieś osobiste, to oczywiście są one tylko i wyłącznie dla mnie i w ten sposób możecie mi zadać tysiące różnych pytań, jeżeli coś jest niejasne w jakimkolwiek słuchowisku. Pytajcie, nie bójcie się mnie pytać. Ja wiem, że Wy macie szacunek, wiem, że czasami jest Wam głupio o coś zapytać. Tak jak Wam powtarzałam już w ostatnim słuchowisku, pytajcie i proszę Was o cierpliwość, ponieważ tych pytań jest bardzo dużo, ale na pewno każdy tą odpowiedź otrzyma. Dziękuję za Waszą uwagę, za nasze cudowne spotkanie, za czterdziesty piąty rytuał dla Matki Ziemi i cieszę się bardzo, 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 że nie jesteśmy sami, że ta pomoc z uniwersum, z wszechświata została nam w tej chwili ofiarowana. Pomoc dla naszej Ziemi, dla nas Ziemian, dla wszystkich istot, które znalazły tutaj swój dom i które będą tutaj żyły w pełnej harmonii. A wszystkie inne istoty, które tutaj przyszły, które to nie jest ich dom, które próbują nas sobie podporządkować, będą zmuszone, aby stąd odejść. W imię miłości tutaj na ziemi, Wasza Maria Bucardi.